Moi drodzy, powiedzcie szczerze, boicie się wojny? Ja znam wielu przedsiębiorców, którzy się boją. Nie boją się dlatego, żeby bali się konfliktu zbrojnego. Boją się dlatego, że w czasie takiego konfliktu ich biznesy mogą prosperować dużo gorzej niż normalnie. Jestem teraz w Miami, bo przyjechałem tutaj między innymi na konferencję biznesową, ale mam też kilkanaście spotkań biznesowych. I też poza tym, co ciekawe, dostałem zlecenie od trzech przedsiębiorców, żeby sprawdzić potencjał tego rynku, dlatego że bardzo by chcieli przerzucić część operacji tutaj do Stanów. No bo nigdy nie wiadomo, kiedy ruskie czołgi wjadą. Nigdy nie wiadomo, czy do takiego potencjalnego konfliktu w praktyce nie dojdzie. I co wtedy? Ich biznesy prawdopodobnie przestaną istnieć. Więc ci przedsiębiorcy poprosili mnie, żebym sprawdził potencjał rynku amerykańskiego, żeby móc przerzucić część swoich operacji właśnie tutaj, do Stanów, żeby w razie czego móc potencjalnie takie operacje przerzucić nawet w całości, gdyby rzeczywiście doszło do konfliktu. A w międzyczasie mogą sobie budować tutaj taką małą nóżkę tylko po to, żeby mieć ten przyczółek i przy potencjalnym zagrożeniu móc cały biznes praktycznie przerzucić. Słuchajcie, tu na przykład tak wygląda downtown w Miami. Takie budynki, jak tutaj burzą, to u nas dopiero się buduje w Polsce. Także chciałem tylko powiedzieć, że gdybyście wy również czuli taką obawę, gdybyście czuli, że też boicie się takiego potencjalnego konfliktu, napiszcie do mnie. Przez te moje kontakty w Miami, przez to, że mam tutaj kilku dobrych znajomych, którzy biznesy budują od lat, jestem w stanie pomóc każdemu, żeby przenieść część albo nawet w całości jego biznes, a przynajmniej poważnie sprawdzić potencjał tego rynku. Także jeśli chcielibyście taką opcję przetestować, dajcie po prostu znać, napiszcie do mnie, coś razem wymyślimy.